Tu Kacper, 2017. Ojciec i matka to jebane przychlasty. Ja wkurwiony, ze starym obalam żołądkową. Potem bujam się na osiedlu z rozjebaną wątrobą. Stary wkurwił dziadka.
It's goodbeats.com.
Dziadek strzela wiatrówką ojcu w kolano. Jest kurwa 6 rano. Staremu dałem tabletkę na noc. Ja pierdolę, ale schiza. Stara podjeżdża pod szkołę. Hashtag rozjebana Ibiza. Już nie mogę wytrzymać tej presji. Tata też jest w tej małej opresji. Alimenty same się nie zapłacą. Matka na koncie 500 plus wyjebany baton. Matka się trzęsie pod koniec miesiąca. Pieniędzy nie ma na obiad. Chińszczyzna amino. Mama lubi tanie wino. Zamykam drzwi, jak jestem sam u taty. Tata ma w zwyczaju przechlać sam pół wypłaty. Dziadek ma niebanalny plan. Chce mnie z babcią wsadzić do poprawczaka.
It's goodbeats.com.
Tata zajebany powiedział, nie ma bata. Komornik przychodzi do ojca. Stary nie chce mnie wypuścić z kojca. Z domu eksmisja, stary w głowie misja. Zajebać się i mieć wszystko w dupie. Po co dla ludzi, dla których ważny jest komputer?